Hej, cześć, witajcie. Ja w dzisiejszym filmiku chcę Wam trochę opowiedzieć o wczorajszym pogromie, a wczoraj oczywiście był mecz Barcelona z Bayernem Monachium i troszeczkę chcę Wam opowiedzieć o przełomie Roberta Lewandowskiego i nikt już mu nie powie, gdzie ma odejść. No to Bayern bawił się z Barceloną. Zapędził ją do gry w dziadka i nie wypuszczał ze środka pola, a Robert Lewandowski przypomniał sobie, że mecze z hiszpańskimi mistrzami też mogą być przyjemne i pierwszy raz od 3 lat strzelił bramkę dalej niż w 1/8 finału Ligi Mistrzów. I chciałem Wam jeszcze tylko to powiedzieć, że wynik był 8-2 i po prostu dzieło sztuki w wykonaniu Bayernu Monachium. Koncert największych hitów dekady w niemieckiej piłce. Trochę o potrójnej korony, ale w ogóle jeszcze raz chcę Wam tylko powiedzieć, że mecz był po prostu piękny. Ci, którzy obejrzeli to, wiedzą, jak mecz wyglądał. W pierwszej połowie padły aż 4 bramki, w drugiej też 4 dla Bayernu. I jeszcze chciałem Wam powiedzieć taką ważną jedną sprawę, że nasz Polak strzelił gola i to się liczy, jednego, ale strzelił. Czyli gratulacje dla Roberta Lewandowskiego. Pokazał, że nigdzie nie musi odchodzić, tylko gra w Bayernie już od tylu lat i będzie grał dalej, bo pokazał klasę. I to było na tyle w tym odcinku, opowiedziałem Wam trochę. No to trzymajcie się, widzimy w kolejnych filmach. Elo.